Witam, tu Alani jeden dwa trzy. Dzisiaj sobie pogramy kilka mapek na y, Wertezie, na Skywarsach. Dobra, którą by tu wziąć? Yy, świątynię nie. O, świątynię dwa.
Czekaj. To gówno.
M- może wam się spodoba, ale ja pierwszy raz nagrywam, to wiecie.
Ty nie gadasz? Z nimi?
Dobra. K, A, K, C, E. A, K, C, E. Dobra. O, już jest odliczanie. To zobaczymy. Niedługo może jak mój kolega będzie na Skype'ie, to z nim też będę nagrywał różne tam filmiki S G i w ogóle. <coughs> Dobra. Dobra. U, słabe rzeczy. Dupy, można powiedzieć. O, już lepsze. O. Mm. Słabe. Sa same buty. Dobra. I same. I tłoki. Raz po raz będę nagrywał może dwa razy w tygodniu. Jeśli net mi się nie skończy, bo już prawie mam koniec. No, filmiki będą tak do, y, jak będą Skywarsy i Survival Games, to filmiki będą gdzieś jak do piętnastu minut, a takie inne hardcore czy survival trochę dłużej. Tak. Może nam nie pójść. Ale trzymamy do siebie. Papa! Dead! Udało nam się. Zobaczymy jaki sami. Tu. Dobra, przerobimy sobie drewienko. Raz po raz jak też będę miał czas, to zrobię tam dodatkowe odcinki, raz po raz live'y. Jeśli, wiecie, jeśli mi się uda.
Y, za, za, zapraszam na serwer kropka p l, minecraft kropka p l i zasubskrybujcie kanał Kaczka jeden cztery trzy sześć Games. To jest mój kolega, z nim też raz po raz będę nagrywał. Dobra. Zobaczymy. Mm, trzy, cztery minutki już. Uff, zleciało nam. Nawet jeśli to przez jedną mapkę. Dobra. Już ktoś dołączy. Sojusz. Ciekawe, kiedy będzie Vertiz, dawno go nie spotkałem. Ostatnio zrobił odcinek też na swoim y, tym, na swoim serwie, ale nie mogę go znaleźć. Rzadko, rzadko go spotykam, no normalnie mam pecha. Dobra, już się roz... Ja tutaj przeważnie zawsze wygrywam. A jeśli nie, to lipa będzie. Jeśli wam się spodoba ten odcinek, zalajkujcie albo się zasubskrybujcie. Dobra, raz po raz będę sobie robił na single player z, z modami, takim jak Hero, Herobrine i takim. O, teraz mam fajnie. Jest tylko pięć graczy, to będę mógł iść na nowicję i może będą jakieś te yy, rzeczy, dobre ity. Albo do dupy. Hm, najlepiej. Najlepiej mieć yy, naj, najlepsze ity. Tutaj można szybko wszystko zdobyć na jakimś S G. Kiedy z nim nagrywałem. No, ale to tylko raz. Nawet nie gadaliśmy przez Skype'a, tylko miałem z nim soja. Ale na innym niku. Ale i tak nie później ze mną, bo wtedy był deathmatch. O, itki dobre. To sobie ubierzemy to. U. Okej. Idziemy na tu.
Okej. Powkładam już tutaj wszystkie niepotrzebne rzeczy. Yy, zaraz wam napiszę na czacie, jaki wam yy, proponujecie. My in minefox kropka p l, vertex kropka p l, yy, jak p l I P O L S T A M I N A L S T A kropka net.
Mama! To się włączyło.
Dobra, zaczekajcie tę chwilę. Napiszcie sobie.
Masz za ten pomysł.
Dobra. I idziemy dalej.
No i później się włączyło.
Co to jest?
Co się włącza?
Czekajcie chwilę.
Włącza się?
Coś ty tu nagrywa?
Nie. Co?
Masz. Dobra, już jestem.
No tym grzebiesz tu. Aha, to też się tam ci w tą. Aha. To ci zrobię świeżą.
Buły. Ale co, co na ten...
Co?
O kur...
Aha.
Mamy świeżą. Ej, z tym!
Czekajcie.
Mam zrobionką.
O, mam łuk. Jakiś? Tu, tu. Mówię wam, ja jestem dobrym łucznikiem. Okej. Okay. Bo ja mam limit, ale będzie mi się udawać na, nakręcać odcinki. Do, do dwa, dwóch razy, dwa razy w tygodniu. Okej. Uuu, deathmatch zaraz. O, fuck. Ma po mordzie. Drz. I poszło. I sobie jeszcze jedną mapkę zagramy, co? Nie. Oby. Inną, bo to już byliśmy. Weźmy. Wszędzie są cuksy. Co jeden. O, też fajna. Już lubię skrzynkę. <clears throat> Dobra. Jaki debil. O. Dobra. Tutaj sobie bierzemy. Okej, niezłe ty, niezłe. Bierzemy drewno. Dobra. Kurde. O. Nie. Pomyślcie.
Jest zawsze najlepsza. No. Tutaj już jest ukryta skrzynka. Gdzieś tutaj było, że yy, wraca na pole walki, ale Vertez to chyba naprawił. Już nie ma tak, patrz. Tutaj można sobie już grać. Ale wczoraj ukryta skrzynka, to już że na nią patrzałem. Okej, tu, tu. Okej. Okay. Jaki fort. Sorry, ale dawno w Minecrafta nie grałem.
Tak?
Ale... Ale dawno w Minecrafta nie grałem i trochę... Yy, po prostu zapomniałem trochę, jak się gra. Od dzisiaj dopiero znowu zacząłem grać. Cicho bądź.
On sobie słyszał?
Kurde, gdzie on jest? Kurde, spadł gościu. Bo tutaj widzę. O, hełm. Mm, mm, mm. Ja chyba gościu zrobię sobie. Tak, był. Tak to na pewno video leci. Pójdziemy tam zobaczyć. Bo niektórzy nie biorą stamtąd, bo nawet nie wiedzą, że tam są skrzynki. To może mi się uda trafić. Gdzieś tam gościu nie. O! Nie. Lepszy. Czego co mówisz? Okej, tu. Drewienko. Do góry.
<laughs>
Nie śmiej się. O, dobra. Sorry, ale mam katar. Dobra. Mam... O Jezu, widzę tam. Siedmiu? Dopiero kiedyś to ja jak grałem, to był deathmatch. Obok mnie nikt nie skampił. Jak tak to ma pomor. Następnie nic. Naprawdę. Dobra, spoko. Myślałem, że on tam no, doszedł, ale nie. Chyba się cykał. Jak to zawsze. Chodźcie, już się spadł.
What the hell? Patrzcie, patrzcie, już chciałbym rzucać. Ha, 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 ha. Dwóch pójdzie. Na wyspie. He, zobaczymy, jak się tam spada. A nie, już, już, już zleciał. Zobaczymy, czy tam coś też jest jeszcze.
Zapisujesz?
Cicho! Tam tylko kogoś jest? Nie, tam też. Wiecie? No chyba też. Ale to... O, to wyspa moja chyba. No, nie. Nie wiem. Gdzie jest niby to wsparcie? Poczekajcie. Mam jeszcze czas. Może to wsparcie jest gdzieś. Zawsze jak będziecie mieli wsparcie, to weźcie sobie yy, Ender Pearl. Wtedy najlepiej skampić. Oni nie wiedzą, o co chodzi, a już ich zabijasz. Najlepiej się tepasz tą Ender Pearlą na działkę i... Kurde, jak ja nie lubię troszkę tej mapy. Patrzcie, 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 patrzcie. Coś robi. Idziemy do niego. Co? Dobra. Nie może. Pozbieramy sobie coś. Dobra. Teraz po raz może yy, ten. Będziemy sobie grali na hardkorze, na serwa, Quake, S G, ale spracowanego kalambury. Kalambury są przeważnie na Mineserv. Cool serve. Bardzo fajny. Gdzie on jest? Nad, nad nami, patrzcie. Achilles. Jest! Wygrana nasza. Aha, aha. Mm, jest. O kurde. Jakiś lag. Dobra, widać, że mi się Minecraft zlagował, to sorry. Yy, kończę na dzisiaj. Nara.